Hej kochani, z tej strony Władek, wasz ulubiony beautyboy. Słuchajcie, dałem wam przez ostatni tydzień troszeczkę od siebie odpocząć. W zeszłym tygodniu wypakowałem z siebie aż pięć filmików, więc praktycznie nie było ode mnie, wiecie, momentu um, westchnienia. Od, od... W każdym razie było mnie w zeszłym tygodniu bardzo, bardzo dużo, także chciałem do Was wrócić, co prawda w środę, czwartek, żeby dać Wam właśnie trochę od zeszłego tygodnia odpocząć, ale zawaliła mnie praca, także wracam dopiero w niedzielę. Przepraszam, że tak długo. Powiem Wam, że stęskniłem się za nagrywaniem, stęskniłem się za montowaniem, dogadaniem do Was, zwłaszcza że jak ten tamten zeszły tydzień poświęciłem na nagranie aż pięciu filmików i siedziałem z nimi codziennie, to dzisiejszy już mój tydzień, mimo że był, e, dzisiejszy tydzień, ten tydzień, mimo że był zapełniony e, inną pracą, to tak mi trochę tego wszystkiego brakowało. Tak więc um, mam nadzieję, że więcej takich długich przerw nie będzie. Natomiast, um, aha, no i dlatego ten wstęp był po to, żeby Was uprzedzić, że mogę dzisiaj być troszeczkę bardziej rozgadana niż zazwyczaj, no bo się za tym stęskniłem, ale postaram się dobić bardzo szybko do brzegu, bo filmik dzisiejszy jest bardzo, bardzo konkretny. W ogóle swoją drogą, jak wasz Black Friday? Ja kupiłem tylko i wyłącznie e, spodnie w Zarze. <laughs> Udało mi się ominąć wszelkie mm, zakupy kosmetyczne, także przepraszam, nie będzie nowych testów. Nic takiego sobie nie zakupiłem ciekawego. Natomiast dajcie, da, dajcie mi znać, jak wasz Black Friday, co sobie kupiliście. Ja postaram się właśnie unikać wszystkiego kosmetycznego, unikałem wszystkich filmików, bo było tyle reklam kosmetycznych, wiecie, na różnych kanałach powykupowanych właśnie z tym, że Black Friday z tam, nie wiem, z Koi, Black Friday, wiecie, o co mi chodzi. Unikałem, unikałem, zasłoniłem się i udało mi się uchronić przed dużymi wydatkami, także tylko i wyłącznie jedne spodnie. Już mam dwie minuty wstępu, także nie marnujemy <laughs> więcej waszego czasu i przejdziemy do, tak jak powiedziałem, konkretnego tematu i do moich ulubionych pięciu, w sumie siedmiu, ale pięciu tytułowo podkładów, które używam na sobie i w kuferku. No więc, żeby podkład trafił do mojego kuferka, to musi on przede wszystkim przejść test mojej skóry. Ja mam cerę mieszaną, czyli że przetłuszczającą się w strefie T i w miarę komfortową na policzkach, bokach czoła, także można powiedzieć, że mam takie dwa typy cery, no tak jak większość osób mieszanych ma dwa typy cery na jednej twarzy. Um, tak więc jeżeli podkład dobrze zachowuje się ogólno, ogólnikowo na całej twarzy mojej, to znaczy, że będzie dobry również do mojego kufra, bo ja będę w stanie nim manipulować w taki sposób, żeby też dla bardziej suchych czy dla bardziej suchych cer, czy dla bardziej tłustych, czy dla bardziej suchych cer również się nadawały poprzez odpowiednią pielęgnację. Um, tak, no przede wszystkim przez odpowiednią pielęgnację, czy też dobór dobrej ilości. Tak więc te podkłady przede wszystkim będziecie znać z tego, że, że pokazuję je na kanale od czasu do czasu, niektóre bardziej, inne mniej. Różny, po, różny poziom krycia tutaj będzie. Jeżeli chodzi o wykończenie, zazwyczaj jest naturalne albo matowe, dlatego że ja takie wolę na sobie, natomiast na kimś ja posiłkuję się po prostu rozświetlającymi bazami po to, żeby zmienić wykończenie podkładu i znowu dzięki temu mi odpada kategoria rozświetlających podkładów. Mam mniej produktów w kuferku, a do tego jak najbardziej dążę. Dobra, Teraz nareszcie przejdźmy do <laughs> pokazywania moich kosmetyków, moich podkładów wybranych dla Was do dzisiejszego odcinka. Moim pierwszym podkładem będzie podkład z Urban Decay Stay Naked. Mi tutaj aktualnie została tylko i wyłącznie buteleczka w odcieniu pięćdziesiąt jeden W Y, czyli że taki dość ciemny kolor. Mój kolor osobiście to jest dwadzieścia N N i muszę sobie koniecznie dokupić kolejne opakowanie, dlatego że po prostu stare zużyłem. Um, natomiast właśnie miałem dwa kolorki, ten jasny pasował mi do większości polskich karnacji, natomiast do niego lubiłem sobie dodać kropelkę tego ciemniejszego w wypadku, kiedy potrzebowałem go przyciemnić. Byłem swego czasu zwolennikiem mieszania podkładów jakby z jednej formuły, albo przynajmniej tak się starałem. Aktualnie mam go zawsze przy sobie, po prostu tak czy siak do przyciemniania innych podkładów, niekoniecznie z tej samej formuły. On się do tego mi bardzo fajnie nadaje, chociaż też mam przyciemniacz, ale nieważne. W każdym razie, jeżeli chodzi o ten mój ulubiony chyba od dwóch lat już podkład z Urban Decay, to jest to podkład o średnim kryciu i niesamowicie naturalnym wykończeniu na skórze. Stay Naked to nazwa, która tutaj jest nie przez przypadek, dlatego że on naprawdę wygląda jak praktycznie nic na skórze. Właśnie jednak zapewniając ten satysfakcjonujący poziom krycia, tak więc jeżeli nie macie bardzo dużo niedoskonałości czy ultra mocnych zaczerwienień, to ten podkład raczej sobie da radę z tym, żeby ta skóra wyglądała um, na jednolitą, przy okazji bardzo lekką, naturalną, ale przede wszystkim ten podkład jest ekstremalnie trwały. Bardzo dobrze mi się trzyma na twarzy, jeżeli chodzi o zbieranie się w liniach. Dobrze zapudrowany również trzyma mi mat przez praktycznie cały dzień, a ja mam um, przy, w strefie T przede wszystkim newralgiczne miejsca, które dość szybko się wyświecają w ciągu dnia, także to, że on jest w stanie to osiągnąć, jest naprawdę bardzo, bardzo dużym osiągnięciem. Nie wiem, czy to nie było masło maślane. Również oczywiście testowałem te wszystkie kosmetyki niejednokrotnie w moim kuferku, czyli że na innych klientkach i mogę potwierdzić to, że zawsze klientki pisały mi, że jest to podkład trwały, były zadowolone też z tego, jak lekko, komfortowo się w nim czuły. Tak więc jeden z totalnych ulubieńców do kuferka, myślę taka jakby podstawowa opcja, a później coś jeszcze lżejszego i coś cięższego, jeżeli chodzi o krycie i będziecie tak naprawdę ustawieni do końca. Um, także opcja pierwsza, którą chcę Wam zaprezentować, to ten podkład. Podkład numer dwa, który bardzo, bardzo lubię, to będzie podkład z Diora. Jest to, o ile się nie mylę, Dior Backstage Face and Body. Mój tutaj jest w odcieniu zero W, ale mam jeszcze parę innych odcieni do mieszania. Co chciałem Wam powiedzieć na temat tego podkładu? Przede wszystkim wodna formuła, duża pojemność, bo aż pięćdziesiąt mililitrów i bardzo, bardzo lekka konsystencja. Ten podkład jest troszeczkę bardziej nawilżający w odczuciu i odrobinkę bardziej rozświetlający w wykończeniu niż na przykład ten. Będzie również miał e, lżejszy pod, lżejsze, lżejsze krycie niż e, Stay Naked z Urban Decay. Natomiast on również ma to do siebie, że jest naprawdę bardzo, bardzo trwałym podkładem, który ładnie się trzyma na cerze. Natomiast w wypadkach, kiedy mi zależy na cerze hipernaturalnej, albo kiedy mam naprawdę bardzo ładną skórę, która wcale nie potrzebuje dużego krycia, to jest to mój wybór. Również to jest wybór mój, jeżeli chodzi o na przykład makijaże sesyjne, bo naprawdę daje to przepiękne wykończenie na skórze, takie bardzo, bardzo skóropodobne, naturalne.
jednak robi swoją robotę. Jest to jeden z takich lżej kryjących podkładów, natomiast on też dzięki swojej wodnej formule i dość dużej trwałości dodany do innych kosmetyków też troszeczkę tą trwałość jest w stanie podbić. Także mm, dość rzadko Wam powiem szczerze, używam tego podkładu solo. Lubię go mieszać właśnie przede wszystkim z innymi, chyba że ktoś idealnie pasuje właśnie do tych kolorów, które ja mam i naprawdę ma bardzo ładną cerę, lub ewentualnie rozmawiamy o warunkach sesyjnych. Natomiast e, to jest bardzo fajna, znowu uniwersalna opcja, którą możemy aplikować solo, ale również jest świetny do mieszania z innymi podkładami, e, czy no tak, z innymi podkładami. E, ma świetną pojemność pięćdziesiąt mililitrów, także do kuferka profesjonalnego, albo nawet do użytkowania na sobie wystarczy Wam na bardzo, bardzo długo. Też jest fajny na ciele, chociaż wszystkie te podkłady z tych lżejszych, które Wam pokazuję, czyli że chociażby ten Stay Naked albo ten następny, również świetnie wtapiają się w skórę ciała. Natomiast jeżeli chodzi o wtapianie się kosmetyków w skórę i coś, co jest bezkonkurencyjne, jeżeli chodzi o naturalny wygląd, nawet ten Dior, który jest tak naturalny jak po prostu nie wiem co, przy tym, co Wam pokażę teraz, potrafi wyglądać bardziej makijażowo. I chodzi mi tutaj o tak naprawdę tint do twarzy, a nie stricte podkład. Jest to NARS Pure Radiant Tinted Moisturizer i to jest taka hybryda makijażu i pielęgnacji. I powiem Wam, że faktycznie tą hybrydowość tego produktu, swoją drogą też pięćdziesiąt mililitrów, można absolutnie wyczuć, dlatego że to, to tutaj nie ma tekstury podkładowej, tutaj mamy teksturę lekkiego, żelowego, można powiedzieć nawet kremoserum, który natychmiast podczas aplikacji wchłania się w skórę, pozostawiając delikatną warstewkę pigmentu, który przez to, że nie ma żadnej takiej bazy kremowej podkładu, nie wiem jak to inaczej opisać, po prostu siedzi w szalenie naturalny sposób na skórze. Jak na tą lekką konsystencję, przy okazji jest nawilżający, przy okazji ma S P F, nie wiem, czy jest produkt po prostu cud, którym ja robię dosłownie wszystko, świetny też pod oczami. To w każdym razie przy okazji tego, że jest nawilżający, pielęgnacyjny i dość na, no, ultra naturalnie wygląda na skórze, to jego plusem jeszcze jest, powiem Wam to, że jest też dość trwały i ma zaskakująco przyjemny poziom krycia jak na tak lekki kosmetyk. Dlatego, że um, zawsze kiedy go używam na sobie, przede wszystkim się zdumiewam w tym, że jest w stanie zakryć, e, zakryć większość moich zaczerwień, na, zaczerwienień. Boże, mój język dzisiaj. E, miałem bardzo wcześnie zajęcia w szkole, także jest naprawdę późna godzina już, kiedy wróciłem dzisiaj. Nieważne. E, dużo, e, w każdym razie jestem w szoku, że jest w stanie zakryć większość, większość zaczerwienień na mojej brodzie albo przy nosie. Natomiast powiem Wam, że też lubię ten kosmetyk używać na ładnych cerach skóry dojrzałej, dlatego że on się tak pięknie wchłania właśnie w skórę, e, która jest też dojrzała, że nie pozostawia widocznej warstwy, kryje to co trzeba Później ewentualne problemy można zawsze strategicznie zaatakować korektorem, ale jest to genialny kosmetyk, tak bardzo uniwersalny, świetny również w makijażu męskim, także mm, jest to też taki totalny must have dla mnie, jeżeli chodzi o kuferek na sesję, do klientów indywidualnych, bo możemy go stosować na bardzo, bardzo dużo różnych sposobów. I ja bardzo często mieszam właśnie te dwa podkłady ze sobą, żeby uzyskać, um, czasami rozjaśnić ten, czasami przyciemnić ten, ale żeby właśnie uzyskiwać coś takiego na pograniczu tych dwóch kosmetyków, bo to też wygląda wtedy cudownie, ale każdy z nich, a zwłaszcza ten Nars, jest po prostu moim totalnym hitem i ulubieńcem, także bardzo, bardzo serdecznie mogę Wam polecić. Kolejny kosmetyk i o wiele większe krycie od tych, które omawialiśmy przed chwilką. I tutaj mamy drogeryjną opcję, którą również podejrzewam dobrze znacie, Catrice True Skin Hydrating Foundation. Um, jest to znowu podkład z tą nazwą True Skin, który faktycznie ma coś do tej nazwy w tym sensie, że nałożony cienką warstwą wygląda naprawdę dość naturalnie. Natomiast to naprawdę było powiedziane takim tonem, dlatego że jest to jednak podkład z wysokim poziomem krycia, również z dość dużą, jakby mocną trwałością. To jest kosmetyk dość też zastygający, także to nie jest taki podkład z tego, które, z typu, z typu tych, które pokazałem Wam przed chwilką, że takie lekkie prawie udajemy, że nic na skórze nie mamy. Tutaj na pewno widać, że kosmetyk na skórze leży, dlatego że przede wszystkim ma wysoki poziom krycia i naprawdę ta cera pod nim wygląda na taki flawless, nieskazitelny, po prostu nieskazitelny, jak to odmienić prawidłowo? Na taką flawless i nieskazitelną, zostaniemy przy tej żeńskiej formie mm, tych e, słów. W każdym razie przecudowny podkład z dużą trwałością, też ma bardzo, bardzo dobrą cenę, dlatego że o ile się nie mylę, kosztuje chyba z trzydzieści złotych, a zachowuje się naprawdę jak jeden z, nie jeden, nie, jak nie jeden z moich wysokopółkowych podkładów. Także jeżeli szukacie czegoś troszeczkę mocniej kryjącego, to polecam Wam bardzo tą opcję, dlatego że i trwałością, i wykończeniem jest bardzo, bardzo um, satysfakcjonująca. Dodatkowo jest to taki z podkładów, który, którego mi totalnie nie jest szkoda, więc mam kilka takich buteleczek i jeżeli na przykład jestem gdzieś na planie, gdzie mam dużo osób, które załóżmy byłyby w, w tle i ich makijaż nie jest aż tak ważny, to wtedy nie chce mi się zużywać, wiecie, moich droższych na przykład poprzednich opcji i smarowanie wszystkich tymi podkładami z Catrice załatwia robotę. Makijaż jest naprawdę bardzo fajny i trwały, a nie marnuje żadnych drogich produktów, chociaż tak czy siak nawet nieraz w makijażach ślubnych z niego korzystałem, chociaż też w te wakacje bardzo polubiłem tego Narsa też i na śluby. Natomiast to chciałem powiedzieć Wam jeszcze a propos Catrice. Um, Nie pamiętam. Jak mi się przypomni, to Wam powiem. Świetna opcja, tak czy siak. No i ostatnia opcja z tych takich pewniaczków, bo mam jeszcze dwa podkłady, które pokochałem ostatnio, o których Wam wspomnę. Natomiast jeszcze mam właśnie tą piątą opcję z tych takich pewniaków, których już ty-, tyle razy przetestowałem, że wiem, że mogę na nich polegać. I to znowu myślę, że wiedzieliście, że tutaj się pojawi, dlatego że ja o tym podkładzie pieję od e, już ponad roku, wydaje mi się, że półtorej roku będę z tym podkładem. Mm, problem tylko z nim jest taki, że to jest podkład bardzo, bardzo podchwytliwy. Ultra mocne krycie, dość matowe wykończenie mm, i jeżeli nie zaaplikujecie pod niego odpowiedniej ilości nawilżenia, będzie wyglądać naprawdę dość sucho, także trzeba tutaj nim troszeczkę się pobawić, trochę go poznać, trochę nim pomanipulować, żeby on dla danych cer bardziej pasował. Natomiast jak już poznacie ilość i jak już poznacie jego właściwości, jak będziecie wiedzieli, jak go dobrzeć i dobrzeć, jak go dobrze dobrać i z czym go właściwie sparować, to będzie to podkład, z którego będziecie bardzo, bardzo, bardzo zadowoleni, dlatego że również pomimo swojego wysokiego, wysokiego krycia przy odpowiedniej warstwie będzie wyglądać dość naturalnie. Nosi się genialnie, więc to też jest jeden z moich takich ślu-, ślubniaków, można powiedzieć, dlatego że trwałość tutaj naprawdę jest na wysokim poziomie, zwłaszcza na mnie, kiedy używałem go, tak był taki jeden dzień w wakacje, kiedy był event, dla, który robiłem dla Lewisa. Było bardzo gorąco, dosłownie wszyscy się rozpuszczali, ja się pociłem jak świnia, tak jak wszyscy tam, ale użyłem tego podkładu również pod oczy i się nawet nie setowałem. I powiem Wam, że zerknąłem na siebie po kilku godzinach, czując, jak bardzo mokry jestem i byłem w ciężkim szoku i jak dobrze wyglądał ten podkład. Mm, także to naprawdę jest hit, to jest taki Estée Lauder na e, sterydach, mm, w takim dobrym, można powiedzieć, tego słowu znaczenia, w sensie Estée Lauder Double Wear, myślę, że te, ten odnośnik większość z Was będzie kojarzyć. Także genialny podkład, ale bardzo podchwytliwy. Radzę Wam wziąć sobie próbkę, jeżeli będziecie tego podkładu ciekawi, bo teraz jest już w niektórych Sephorach dostępny stacjonarnie. Weźcie sobie próbkę, przetestujcie go, wiecie, przez kilka dni. Nie spodoba Wam się. Założę się, że Wam się nie spodoba. Pójdźcie tydzień później albo dwa tygodnie później po kolejną próbkę. Znowu Wam się nie spodoba, ale może za trzecim razem, bo mi chyba ze dwa miesiące takiego, wiecie, próbowania wtedy albo wtedy, a wtedy i wtedy mm, dopiero on się spodobał. Także radzę Wam, żebyście go popróbowali więcej razy, żeby go odkryć i, i zrozumieć dla siebie, ale też dlatego nie namawiam, żebyście szli po niego, to jest drogi podkład, nie namawiam, żebyście go kupowali tak w ciemno, bo go Wam polecam, bo jest jednak bardzo podchwytliwy, ale to jest taki mój ulubieniec. No i teraz dwie opcje, które mnie zachwyciły ostatnio i jestem nimi po prostu e, Zachwycony. No znowu się powtarzam. Zakochałem się, można powiedzieć. I znowu będzie opcja lżejsza i opcja cięższa. Ta opcja, którą mam aktualnie na twarzy, bo maltretuję ją właśnie, jest to Estée Lauder Double Wear, ale w wersji e, Sheer Long Wear Makeup. Jest to jedna z nowości, taki najnowszy, można powiedzieć, podkład z Estée Lauder i też testowałem go bardzo, bardzo niedawno na kanale. Jest ultra lekki, ultra wodnisty, wtapia się w skórę genialnie. Nadal uważam, że to nie jest ta łatwość wtapiania się tego kosmetyku jak tego Narsa, aczkolwiek jest mu naprawdę bardzo blisko. Jakby po tym Narsie w naturalności ten by był na drugim miejscu, a ten Dior na trzecim. Ale tak, przepięknie się wtapia w skórę, jest, nie powiedziałbym, że w miarę wygładzający, ale naprawdę bardzo tak korzystnie wygląda na skórze. Natomiast to, co mi się podoba w tym, że to jest tint. Tinty przeważnie też mają um, to do siebie, że są raczej nawilżające i raczej rozświetlające. I ten Nars również jest wyjątkiem od tej reguły, bo on taki nie do końca jest. On nawilża, ale raczej nie ma rozświetlającego wykończenia, tylko takie naturalne. Tutaj mamy produkt, który jest raczej matujący, nie do końca, raczej wygląda tak bardzo naturalnie na skórze, ale na pewno nie jest produktem rozświetlającym i zwłaszcza z niego żadne rozświetlenie nie przebija się po zapudrowaniu. Natomiast on również jest szalenie trwały. On delikatnie na twarzy zastyga, delikatnie na twarzy tężeje po rozprowadzeniu i utrzymuje się na niej tak genialnie. Dzisiaj go również miałem w szkole, bo drugi raz się dzisiaj nie pomalowałem. Dzisiaj go miałem w szkole, świetnie się trzymał, mało się zbierał w liniach, naprawdę pięknie trzymał mi również mat przez cały dzień. Wydaje mi się, że w ogóle się nie, nie, nie musiałem poprawiać, także um, jestem z niego bardzo, bardzo zadowolony. Testowałem go na razie na za małej ilości osób, żeby powiedzieć właśnie, że to jest taki pewniak, ale na wszystkich tych osobach, na których go przetestowałem, również bardzo, bardzo mi się spodobał. Także kolejna opcja, jeżeli lubicie lekkie podkłady, które są trwałe, które będą um, też delikatnie matujące, to jest to tak dobra opcja i tak zachwycony jestem nią w ostatnim czasie, że e, mogę śmiało Wam powiedzieć, że przynajmniej zaryzykujcie z próbką też w sklepie, bo myślę, że może Wam się spodobać, jeżeli lubicie lekkie rzeczy, ale jeżeli lubicie coś cięższego, no to też ostatnio testowane na kanale Clinique, Even Better Clinical, to była um, dobra pozycja. Podkład o dość lekkim kryciu, teoretycznie ma sporo właściwości pielęgnacyjnych zawartych w środku. Na to nie zwracam... Co ja powiedziałem na temat krycia przed chwilką? Nie mam pojęcia. Dobra. Skreślamy to, co powiedziałem przed chwilką. I w każdym razie ma dużo właściwości pielęgnacyjnych, to mnie totalnie nie interesuje. Natomiast ma dość lekką konsystencję, ale przy tej lekkości jest naprawdę ultra kryjący. Pierwsza warstwa to takie średnie krycie plus moim zdaniem nawet, a spokojnie jesteśmy w stanie go podbudować do naprawdę dość pełnego. Także jestem um, zaskoczony, że przy aż tak lekkiej konsystencji nie jest aż tak lekka jak, na, jak w sensie inne podkłady, które posiadam w swojej kolekcji, ale jak na to krycie ta konsystencja jest zaskakująco lekka. Może to mm, będzie bardziej logiczne.
To, co Wam próbuję przekazać. I poza tym właśnie takim ładnym kryciem, ładnym wykończeniem, bo on wygląda bardzo też gładko na skórze, jego plusem było, powiem, powiem Wam, trwałość. Co prawda delikatnie mi się rozwarstwił przy nosie, także muszę go potestować więcej. Niestety, jak możemy zobaczyć, to troszeczkę nie mój kolor. Także zastanawiam się właśnie nad zakupem kolejnego, ale już miałem okazję używać go kilka razy w kuferku i bardzo mi się, słuchajcie, spodobał do przyciemniania tego podkładu z Charlotte i zmieszanie ich razem też dawało naprawdę bardzo, bardzo fajny efekt, bo one są jakby, można powiedzieć, podobne do siebie. Ten może jest mniej matujący, mniej gęsty, ma bardziej lejącą konsystencję, ale widzę między nimi wspólne e, mianowniki, więc ta opcja też tak, wiecie, spoilerowo jeszcze, testowo, mm, nie mówię, że to jest taki stuprocentowy pewniak, ale jest mega, mega przyjemna i będę z niej korzystać dalej. Także to jest tak naprawdę taka moja siódemka aktualnie ukochanych podkładów, które maltretuję trochę, bez których nie mogę żyć w kuferku i jak ich nie mam ze sobą, to się czuję zestresowany, że jeżeli będę go potrzebować, to będę bardzo żałować, że go sobie akurat nie wziąłem, także są zawsze ze mną. Um, chcę nagrać dla Was jeszcze filmik na temat moich pięciu paletek do cieni, w sensie cieni do oczu, m, takich właśnie must have'ów w moim kuferku, już tutaj stricte kuferku, bo oczywiście nie używam podkładów e, cieni na sobie. E, mam nadzieję, że nie widać aż tak bardzo, że jestem bardzo, bardzo zmęczony, bo widzę, czuję, że plącze mi się dzisiaj język, ale mam nadzieję, że taka, taka ogólna, taki ogólny zamysł tego filmiku był dla Was dość jasny. W ogóle mm, życzę Wam miłej niedzieli, bo dodaję ten filmik w niedzielę rano, mam taką nadzieję. I bardzo Wam serdecznie w ogóle dziękuję za obecność. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć w następnych odcinkach. Jeżeli ten odcinek konkretnie Wam się podobał, pamiętajcie o ustawieniu łapek do góry, subskrypcji kanału, jeżeli chcecie takich filmików więcej. A ja Wam bardzo serdecznie dziękuję, że wybraliście czas na... Wybraliście mnie, żeby spędzić Wasz czas e, e, w niedzielę <laughs> razem ze mną. E, no i jeszcze raz mam nadzieję, że widzimy się w następnych. Cześć.